Hej! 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 Sokoły, omijajcie góry lasy. Dzwoń, dzwoneczku, mój kochany skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina dajcie, wina dajcie. Mówią, że wino będzie wieczorem. Wszyscy, wszyscy. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, mój stepowy. Wielkie brawa, wielkie brawa.
Brawo, brawo dla Marcina i dla Oli. Teraz na keyboardzie Klaudia Boras zagra nam kawiarenki. Klaudia uczy się pół roku w naszym ognisku. Tak. Głośniej tamten klawisz.
Księdza, księdza, ja mam takie, takie dziewczynie zaręczę. No, Taka możliwość? Będzie. Mam tam być. Zrobimy. No. Zrobię największą niespodziankę. Na koniu wieziesz, nie? Nie, no na koniu nie. Proszę sobie powymyślać na to. No nie wiem właśnie jak to przyjąć, co tu jeszcze. Coś wymyślimy. Coś wymyślimy zaraz. No, ale pan wie, nie Bobrowski Aneta Oleksiejczyk. Aneta Oleksiejczyk. Dobra, idę pogadam z tym.
Dziękujemy ślicznie, brawo Klaudia. No a teraz mamy pierwszą śpiewaczkę, Dominika Siwek. Zaśpiewa piosenkę przy akompaniamencie pana Wojtka Kopycińskiego. Będzie to Rodzinka i kot. Zapraszamy.
Raz, raz.
Słuchajcie, nagłośnienie jest fantastyczne w tym roku. Nasza młodzież, chłopaki nasze, Arek z, z Karolem, tak pięknie to zrobili, że super jest.
Mhm.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Mam talentów odrobinkę, namaluję więc rodzinkę wymyśloną, zwariowaną, niezbyt dobrze wychowaną. Wesoła rodzinka, tu kuzyn, tam kuzynka, dziadek, babcia, mama, tata, siostra, która szczypie brata. Mam talentów odrobinkę, namaluję więc rodzinkę wymyśloną, zwariowaną, niezbyt dobrze wychowaną. Wesoła rodzinka, tu kuzyn, tam kuzynka, dziadek, babcia, mama, tata, siostra, która szczypie brata. Wszyscy kłócą się i wrzeszczą, lepiej się na kartce mieszczą, krzyczą, piszczą, niebogłosy, wystawiają z kartki nosy. Wesoła rodzinka, tu kuzyn, tam kuzynka, babcia, mama, tata, siostra, która szczypie brata. Wesoła rodzinka, tu kuzyn, tam kuzynka, dziadek, babcia, mama, tata, siostra, która szczypie brata. Wesoła rodzinka, tu kuzyn, tam kuzynka, dziadek, babcia, mama, tata, siostra, która szczypie brata.
Brawo, brawo, jeszcze mocniej.
Mhm. Idzie kot raz i dwa, brylantowe oczy ma. Idzie kot raz, dwa, trzy, skrada się przez nasze sny. Stąpa cicho, bez hałasu, cały miękki jak zagłaz. Od ogona aż do uszu, miękki tak jak pluszak w pluszu. Miękki tak jak pluszak Z pluszu. Idzie kot, raz i dwa, brylantowe oczy ma. Idzie kot, raz, dwa, trzy, skrada się przez nasze sny. Włożył kapcie z aksamitu, będzie chodził w nich do świtu, a o świcie wśród poduszek ciepły zmieni się kłębuszek. Ciepły zmieni się kłębuszek.
Brawo dla naszej Dominiki. No i teraz mamy zespół muzyczny w składzie Zuzanna Szklarz, Kasia Błaszczak, Agnieszka Siwek i zamiast Sebastiana Smyka pan Wojciech Kopyciński. Musimy wprowadzać zastępstwa wakacyjne. Kaśka powinna być. Jedna będzie śpiewała, potem dwie. Ale to tu dojdzie jedna.
Raz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Jaki step?
Przez ile dróg musi przejść każdy z nas, by móc człowiekiem się stać? Przez ile mórz lecieć ma biały ptak, nim w końcu opadnie na piach? Przez ile lat nie odważy się nikt zawołać, że czas zmienić świat? Odpowiedzi wiatr wiejący przez świat. Odpowiedzi, bracie, tylko wiatr. Odpowiedzi wiatr wiejący przez świat. Odpowiedzi, bracie, tylko wiatr. Przez ile lat przetrwa ten górny szczyt, nim deszcz go na mórz zniesie dno? Przez ile ksiąg pisze się ludzki byt, nim wolność w nim wpisze się ktoś? Przez ile lat nie odważy się nikt zawołać, że czas zmienić świat? Odpowiedzi wiatr wiejący przez świat. Odpowiedzi, bracie, tylko Wiatr. Odpowiedzi wiatr wiejący przez świat. Odpowiedzi wraca tylko wiatr.
A, a co do tego zrywa? Ja bym chciał to dać, nie? Czy po, po tych tych?
Było to temu zwrot, było w maju. Pachniał bez dusz i wrzesz w całym kraju. A pewien pan, miły pan z Amsterdamu, powiedział wprost, ty moją bądź, droga Aniu. Skoro świt, ja i ty wyjeżdżamy na swój dom, tam gdzie rosną tulipany. A będziesz tam, mówił pan, pierwszą damą. Dlatego dziś mą musisz być, droga Anno. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten hit już na pamięć. Czego pan chce, postarszę się mojej mamie. Lecz ten pan w oczach miał łzy prawdziwe. Ten łez sznur lał się mu kufel z piwem. Pachniał bez Wrzesz w całym kraju. A on tak wciąż ty moją bądź, droga Aniu. Skoro świt, ja i ty wyjeżdżamy. Mam swój dom tam, gdzie rosną tulipany. Będziesz tam, mówił pan, pierwszą damą. Dlatego dziś musisz być, droga Aniu. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, poskarżę się mojej mamie.
Nie, Paweł, Ja cię dopinguję! Ej, ja cię będę tak dopingował, że normalnie chyba nie...
Weź z tamtej strony poduszki. Z tej strony poduszki, nie się.
Ej, Olka! Ja się tak będę dopingował, że fajnie. Dzięki!
Ти признайся мені, звідки з тебе і чари, я без тебе все дні у полоні печалі, може десь у лісах ти чар зніла знайшла, сонце руту знайшла і мене зачурвала. Czerwoną rutu не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода серії. Бачу я тебе в снах у добрових зелених, Po zabutych стежках ти провадиш до мене, і не треба нести мене квіту надії, бо давно уже ти увійшла в мої міри. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода серігір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода серігір. Niepowstrzymane łzy, nigdy niespełnione sny, słowa, których było brak. Dziś do siebie mam W gruzach wymarzony świat, strach przed tym, co piękne jest. Dziś zapomnieć już chcę. Czas nie będzie na nas czekał, więc wybaczmy sobie to, co było w nas złe. Nie umiem żyć bez ciebie, teraz dobrze to wiem. O stracony przez nas czas, w gruzach wymarzony świat. Wojny, kto z nas rację miał? Dzisiaj do nas mam żal. Z niespełnionych marzeń stos, z żalem przepełniony głos. To, co tak bolało mnie, dziś zapomnieć już chcę. Czas nie będzie na nas czekał, więc wybaczmy sobie to, co było w nas złe. Nie umiem żyć bez ciebie, teraz dobrze to wiem. Czas nie będzie na nas czekał, więc wybaczmy sobie to, co było w nas złe. Nie umiem żyć bez ciebie, teraz dobrze to wiem.
Dziękujemy Państwu, to już wszystko, co przygotowaliśmy, co przygotowali uczniowie z Ogniska Muzycznego. Zapraszamy do nas na wtorek na godzinę siedemnastą do Wilczopola i na osiemnastą do Dominowa. Mamy nabór do, nowy nabór do naszych ognisk. Dziękuję.
Pro, prosimy jeszcze raz o wielkie brawa dla ogniska muzycznego.